W końcu udało mi się znaleźć wioskę villagerów. Mega długo ją szukałem, żeby tylko ją całą okraść, bo jestem naprawdę biedny, a chciałbym mieć mnóstwo emeraldów i jakichś różnych przedmiotów od tych villagerów.
Hola, hola, nie możesz wejść tutaj do tej wioski, bo jesteś obcym.
Ale to niby dlaczego, Iron Golemie, nie mogę wejść do tej wioski? Przecież ja nic złego nie zrobię.
Nie obchodzi mnie to, jestem tutaj strażnikiem i nie pozwolę ci tu wejść.
W takim bądź razie, skoro mi nie pozwalasz, to muszę użyć mojej tajnej magii i się zmniejszyć i teraz mi się uda tutaj uciec przed nim i wejść do tej wioski, bo jestem taki mały, że on mnie nawet nie zauważy.
Hola, hola, gdzie jest ten pomarańczowy stworek? Zniknął mi, ale to dobrze, przynajmniej sobie poszedł.
Ten głupi golem myśli naprawdę, że uciekłem od niego, bo się go wystraszyłem, a tak naprawdę to się zmniejszyłem i włamałem się teraz do tej wioski. Jeny, jaka ona jest ogromna! Chodźmy okraść teraz wszystkich villagerów. Ale skoro ten Iron Golem stoi tam za mną, to w takim bądź razie się teraz powiększę i na spokojnie mogę teraz sobie chodzić po wiosce. Przede mną jest super domek, wydaje mi się, że znajdziemy tam jakieś superanckie itemy, które będę mógł ukraść jakiemuś villagerowi. Wystarczy, że się włamię do tego domku i czeka już na mnie super skrzyneczka i mam nadzieję, że tam będą super itemki, które będę mógł ukraść.
Chwila, kim ty jesteś? Co ty tutaj robisz?
Ja się przyglądam twojemu budownictwu, bo naprawdę superancki masz domek. Naprawdę mi się podoba.
Nieprawda, wydaje mi się, że co innego tutaj robisz.
Nie, nic innego nie robię. Wcale nie ukradłem ci diamentów. Co? Nic takiego nie powiedziałem.
I wy ukradłeś moje diamenty! Pomocy, pomocy! W naszej wiosce jest złodziej, pomocy!
Ciszej, nie krzycz tak, bo zaraz Iron Golem tu przyjdzie i mnie uderzy.
Ej, wracaj tutaj, masz oddać mu wszystkie diamenty.
Nie ma opcji, że oddam mu jego diamenty, teraz są moje i na Iron Golemie nie dorwiesz mnie, zaraz ci się schowam, bo się pomniejszyłem teraz na maksa, jestem tycim Didim. I muszę teraz budować szybko jakąś bazę przed tym golemem, żeby on mnie nie znalazł, bo jak mnie znajdzie, to wyrzuci mnie z tej wioski, a ja dopiero znalazłem tylko 4 diamenty, a coś czuję, że jest ich więcej w tej wiosce. Ale najpierw to my musimy tutaj sobie zrobić tajną bazę w tym super gigantycznym bloku. W sumie ten blok jest malutki, ale jeżeli się pomniejszę, to on jest wtedy ogromny. Dlatego teraz ja tutaj wszystko teraz rozwalę i stworzę tutaj w tym jednym bloku najlepszą bazę. Jak już w miarę wykopałem jakieś pomieszczenie w mojej bazie, mogę teraz je ozdobić i zrobić na przykład lepszą podłogę, tylko musiałbym to rozwalić. Tylko jest mega duży problem, nie mam drewna, dlatego muszę wyjść teraz szybko z mojej tajnej bazy i zdobyć jakieś drewno na naszą podłogę i sufit i ściany. A najbliższe drewno znajduje się w tamtym miejscu i szybko musimy tam podskoczyć tak, żeby nas nie znalazł żaden Iron Golem, który jest właśnie za mną, muszę wiać! Udało mi się trochę tego nazbierać tak, żeby mnie nie zauważył ten Iron Golem i teraz możemy postawić w mojej bazie superancką drewnianą podłogę.
Gdzie jest ten pomarańczowy stworek? Muszę go jak najszybciej znaleźć, ponieważ moi villagerzy są w zagrożeniu.
Przydałoby się teraz w mojej bazie zrobić dodatkowe pomieszczenie, na przykład na moją sypialnię albo łazienkę. Więc wykopię teraz super wielkie pomieszczenie, tak żeby mógł zrobić sobie tutaj swoją sypialnię. Tylko ja bardzo lubię kolor pomarańczowy i chciałbym, żeby podłogi i ściany były z koloru pomarańczowego. Przygotowałem już pomieszczenie na moją sypialnię w mojej super tajnej bazie pod jednym blokiem i przydałoby nam się troszeczkę zgarnąć pomarańczowych bloków, ale niestety tylko pomarańczowe bloki mogę dostać od villagerów. Więc muszę się teraz powiększyć tak, żeby mnie nie zauważył Iron Golem, który znowu stoi za mną i musimy znaleźć jakiegoś villagera, który będzie chciał się ze mną wymienić. Zbiorę troszeczkę jeszcze pszenicy na to, żebyśmy mogli zrobić sobie chlebki jakieś, bo już powoli głoduję.
O, hej, a może ty byś nie chciał czegoś ode mnie kupić?
Właśnie chciałbym kupić, ale nie wiem, czy masz na sprzedaż to, villagerze. Potrzebuję dużo pomarańczowych bloków.
Ja akurat specjalizuję się w blokach i mam ich pełno.
O, to przygarnę naprawdę wszystko, co masz. Dam ci za to 2 żelaza.
Dobra, w takim razie trzymaj, to są bloki, które posiadam. I jeszcze trzymaj te bloki.
Ale superancko właśnie kupiłem pomarańczowe bloki od superanckiego villagera, więc mogę iść teraz udekorować moją bazę jeszcze bardziej w mój ulubiony kolor. Tylko muszę uważać na tamtego golema, który tam stoi i pilnuje wejście do tej wioski. Więc się teraz zmniejszam i wchodzę do tej bazy jako tyci mrówka. I teraz stawiam podłogę z wełny pomarańczowej i od razu to pomieszczenie wygląda jakoś lepiej. Tylko muszę jeszcze zrobić ściany całe pomarańczowe, żebym się tutaj czuł naprawdę komfortowo. Więc najpierw muszę rozwalić tą całą ścianę, żebym mógł postawić tutaj ładniejszy kolor pomarańczowy. W mojej sypialni brakuje tylko jeszcze łóżka, które będzie miało białe poduszki i będzie całe czerwone, tak żeby się troszeczkę odróżniało. Jeszcze w tym miejscu zbudujmy nasze biureczko, żebyśmy mogli nagrywać i grać w jakieś super gierki. Przydałoby się jeszcze odekorować to pomieszczenie, bo wygląda naprawdę brzydko, zwłaszcza że jest tu wszędzie dirt, który jest naprawdę brzydki. A w tym miejscu zróbmy okno, tak żebyśmy mogli widzieć, czy Iron Golem się do nas zbliża. W tym miejscu postawmy jeszcze szybę, tak żeby nikt nam nie wszedł do bazy, a żeby ona wyglądała jak taki prawdziwy domek. Tak się prezentuje nasza baza zbudowana w jednym bloku, więc teraz chodźmy jeszcze jakieś rzeczy ukraść, tak żeby nas nie dorwał Iron Golem.
Uwaga, ogłoszenie! Każdy villager, który będzie handlował z tym pomarańczowym stworkiem z wioski, zostanie wykluczony z niej.
O nie, nikt nie może dowiedzieć się, że się z nim wymieniłem.
Chodźmy się jeszcze potradować z innymi villagerami, bo potrzebuję naprawdę dużej ilości bloków na to, żeby zbudować superancką willę w tym jednym bloku z dirta. Villagerze, dobrze, że cię spotkałem, musimy się wymienić teraz.
Nie, nie będę się z tobą wymieniać. Iron Golem się wkurzył i nie pozwala na to, a ja nie chcę mieć przerąbane.
Czyli Iron Golem nie pozwolił villagerom się ze mną wymieniać, to w takim bądź razie rozwalę całą tą wioskę i okradnę ich z wszystkich diamentów. Dobra, najpierw okradniemy ten domek, bo w tym domku jest skrzyneczka, w której znajduje się TNT.
Naprawdę się tego nie spodziewałem, że znajdę w tej wiosce TNT.
Iron Golemie, tutaj on jest w tym domku, musisz go jak najszybciej wziąć, szybko!
O nie, ten villager zauważył, że coś kradnę z tego domku. Muszę stąd szybko uciekać.
Okej, wchodzę do tego gagatka, masz stąd jak najszybciej wyjść, już cię dorwę teraz.
Lepiej mi nic Iron Golemie nie rób, bo w takim bądź razie wysadzę całą tą wioskę, bo mam bardzo dużo TNT.
Dobra, to odsunę się na chwilę, ale musisz tą wioskę opuścić.
No dobra, to uciekam, ale jej nie opuszczę, idę okraść inne domki jeszcze zanim stąd ucieknę. Sprawdźmy, co w tym domku jest, mamy naprawdę mało czasu, żeby zabrać stąd itemy. I mamy tutaj krzesiwo, więc możemy wysadzić już na spokojnie wszystkie domki. Ale coś czuję jeszcze, że są diamenty gdzieś poukrywane w tych domkach, więc naprawdę muszę je zdobyć. Wow, ile diaksów było w tej skrzynce. Naprawdę sporo.
Iron Golemie, on w tamtym domku dalej kradnie te diamenty, musisz coś z tym zrobić.
Ten Iron Golem jest coraz bliżej mnie, ja już naprawdę nie mam czasu, żeby ich okradać. Ale i wejdę jeszcze do tego domku i coś czuję, że tu mogę znaleźć jakiś super item. Aha, super itemy. Sam węgiel, on mi się w ogóle do niczego nie przyda. Ale musimy teraz wysadzić tą wioskę i naprawdę się zakradniemy do tego Iron Golema, żebyśmy go wysadzili. W tym oto miejscu postawmy jedno TNT tutaj i go wysadźmy. Żegnaj, Iron Golemie. On chyba się wkurzył na mnie. On się naprawdę wkurzył, widzowie. Idę szybko do swojej tajnej bazy, ale za tym czasie jeszcze rozsadzę te dwa domki. A masz, rozsadziłem wszystko, ale to teraz wybuchnie. Ale zabawnie, ja się zmniejszam i uciekam się schować do mojej super tajnej bazy, która jest w jednym bloku z dirta.
Ale mnie boli strasznie brzuch i tak pierdzę.
<laughs> Ale on głośno pierdzi, to wszystko słychać przez te okno. A co gdyby mu zrobić takiego pranka i zniszczyć mu ten jego kibel? Ale musimy najpierw włamać się do jego domku. Przez to musimy zrobić dziurę w ścianie, żeby nas nie zauważył. Już prawie się przedostałem do jego domku i teraz muszę zeskoczyć na dół. Uwaga, ważny komunikat! Teraz każdy wchodzi na kanał Didi Blocks, klika ten napis subskrybuj i zostawia subskrypcję na moim kanale z Robloxem. Liczę na to, że każdy z was teraz tam wejdzie i zostawi suba. Będzie mi wtedy naprawdę miło, jak to zrobisz. Ale Bibi ma naprawdę głośne pierdy. Jest to obrzydliwe. Dlatego mu rozwalę teraz szybko jego kibel i ucieknę stąd. <laughs> Haha.
Ej, co tutaj się stało? Mój kibel został rozwalony.
O nie, to jest kupa Bibiego. Ale śmiesznie, zrobił kupę na ziemię, ale będę się z niego śmiał. Najlepsze jest to, że on mnie nie widzi, bo jestem najmniejszy w Minecraft.
To jest na pewno sprawka Didiego. Teraz zrobię mu takiego pranka i oblepię cały pokój czerwonym kolorem.
Słyszeliście? On myśli, że to ja i bardzo dobrze myśli, tylko skąd mu przyszedł Pomysł, że to mógłbym być ja, przecież nigdzie mnie nie było w jego domku. Bardziej w jego zasięgu oczu. Dlatego teraz ja mu zrobię takiego samego pranka, jakiego on mi chce zrobić i cały jego domek oblepię kolorem pomarańczowym.
Ale zrobiłem mu pranka, jego cały pokój jest czerwony. Chwila, dlaczego tutaj jest pomarańczowy dywan?
Haha, wiedziałem, że jeżeli zrobię mu takiego samego pranka, jak on mi chce zrobić, to będzie mu smutno, bo on nie lubi koloru pomarańczowego, a cały jego pokój zamieniłem w kolor pomarańczowy.
Na bank tu są ustawione jakieś kamery od Didiego, mam tego dosyć i nie chce mi się już tutaj grać.
Widzicie, Bibi wyszedł z serwera, obraził się, że jego domek cały zamieniłem na kolor pomarańczowy. Ale znam jego świat, gdzie on będzie grał i zaraz się przeniosę i dalej będę go tam prankował.
Teraz jestem na swoim świecie i tutaj Didi nie będzie mi dokuczał, bo ten pomarańczowy kolor to na pewno jego sprawka.
Dostałem się właśnie na świat Bibiego i będziemy tutaj go prankować jako najmniejsi w Minecraft. A Bibi właśnie tam zaczyna swoją rozgrywkę i postawił właśnie craftinga i będzie robił swoje pierwsze narzędzia. A kiedy on craftuje, ja szybko się tu zakradnę i mu go rozwalę i uciekam, żeby mnie nie zauważył.
No nie, ktoś zepsuł mojego craftinga, co to ma znaczyć? Wszystko jest nie tak, jak powinno.
Haha, on mnie nie widzi, a ja mu go zniszczyłem. Dobra, to teraz może dajmy mu jakiegoś narzędzia, żeby mu nie było przykro. Rzućmy mu szybko taki malutki kilof i uciekajmy. Ciekawe, jaka będzie jego reakcja.
Wow, mam kilof drewniany, teraz będę mógł wykopać kamień.
Bibi idzie właśnie do kopalni, więc może dajmy mu tam jakieś diamenty, ale nie takie zwykłe diamenty, bo te diamenty to są TNT diamenty i wystarczy, że Bibi dotknie i wybuchnie.
Będę tutaj kopał swoje rzeczy, żeby móc wykopać zaraz żelazo, a potem oczywiście diamenty.
I widzowie, zanim mu podłożymy te diamenty, to jak Bibi będzie chciał rozwalić te żelazo, to ja mu je zniszczę na game modzie, żeby nie dostał tego żelaza.
Mam w końcu kamienny kilof, teraz mogę wykopać. O nie, zepsuło się coś, ale dobra, tutaj jest kolejne żelazo, więc wykopię je. Ej, coś tu jest nie tak, bo to nie działa. No ale dobra, mam ostatnią szansę i tak wykopałem teraz żelazo.
Widzieliście, jak Bibiemu właśnie zniszczyłem jego dwa żelaza, ale już jedno mu pozwoliłem wykopać, żeby nie podejrzewał, że to ja mu coś przeszkadzam. Za mną Bibi właśnie kopie kolejne żelazo, a ja szybko w tym miejscu postawię TNT, które wybuchnie. Więc jedno, drugie i trzecie TNT. Będzie wtedy naprawdę wielki wybuch. A ja idę się schować troszeczkę dalej i zobaczymy to z ukrycia, jak Bibi będzie to wykopywał.
Wow, nie wierzę, tutaj są diamenty, ale super, teraz je wykopię i będę miał diamentowy kilof. A więc kopię teraz te diamenty.
O nie, wybuchło tu wszystko!
Czy wy widzieliście, jaki ten wybuch był naprawdę wielki? Bibi wykopał diamenta i wybuch. Ale zostały tu jeszcze dwa. Ciekawe, czemu Bibi ich nie chce wykopać.
Zostały tu jeszcze dwa diamenty, a ja nie widziałem tu żadnego creepera, więc musiał już wybuchnąć. A więc je wykopię, o nie!
Haha, znowu się na to nabrał. Ale on jest głupi. Te diamenty są naprawdę podejrzane. Ciekawe, co teraz Bibi zrobi.
Pora wybudować mój nowy domek. Tutaj będzie mi lepiej niż na tym serwerze z Didim. On mi wszystko niszczy, a tutaj będę miał swój fajny domek.
Co on mówi za głupoty? Ja mu niczego nie niszczę, po prostu postawiłem mu pomarańczowy dywan, taki sam jak on chciał postawić w moim domku. Ale skoro on twierdzi, że ja mu wszystko niszczę, to postawię mu teraz TNT i naprawdę mu zniszczę ten domek. Dobra, postawiłem TNT, je wybucham i szybko uciekam i cały domek mu teraz wysadzę.
Nie wierzę, ktoś wybuchł mój domek, to pewnie jakiś creeper.
Haha, Bibi myśli, że to creeper mu wybuchł domek, a to byłem ja używając TNT, będąc najmniejszym w Minecraft. Ale teraz postawię tutaj creepera i ciekawe, jak zareaguje na creepera. A te creepery są naprawdę malutkie, to jest armia tyci creeperów.
O nie, co tu robią małe creepery? O, wybuchły mi domek.
Ha, teraz mu naprawdę małe tyci creepery wybuchły domek. Dobra, to teraz może mu postawię tyci armię zombiaków.
Teraz wybudowałem taką bazę, taki domek, że nikt mi już go nie rozwali.
To prawda, zbudował naprawdę taką twierdzę z obsydianu, że nie ma opcji, że ją wysadzę z TNT albo jakikolwiek creeperem. Ale za to mogę postawić wielką armię zombiaków przed jego domkiem, a te zombiaki są naprawdę tyci. To ja stawiam ostatnie trzy zombiaki i dzwonię na ten dzwonek i ciekawe, czy się Bibi na to nabierze. Uwaga, dzwonię! Czemu Bibi nie otwiera tych drzwi?
O nie, co tutaj robią zombiaki? Ktoś dzwonił do moich drzwi, to chyba one, ała, one mnie strasznie biją, muszę je pokonać, ale nie da się.
Postawiłem wielką armię zombiaków, tyci, i teraz Bibi z nimi walczy i chyba zaraz przegra. Teraz Bibiego postrzelam z łuku, ciekawe jak zareaguje na taki strzał z super łuku.
Ej, ktoś do mnie strzela z łuku, Didi, czy to jesteś ty?
Skąd mu przyszło do głowy, że to mogę być ja? Przecież nie znam jego świata. Podobno. Jeszcze raz strzelmy. Może teraz tą świnkę zestrzelmy i teraz szybko Bibiego.
Ej, ktoś do mnie strzela. Chwila, Didi, widzę cię, to ty, wiedziałem od początku, chodź tutaj.
Nie złapiesz mnie. Od początku cię prankuję.
Niestety, ale biegasz tak wolno, że na pewno cię złapię. Nic teraz nie zrobisz.
O nie, zamknąłeś mnie w kraty! Wypuść mnie!
Od początku, Didi, wiedziałem, że to ty mnie prankujesz, bo to ja postawiłem ten przycisk.
Coś przypuszczałem, że to ty postawiłeś ten przycisk, bo nikt inny nie gra na tym świecie. I sprawdzałeś, czy kliknę, a to było oczywiste, że kliknę, bo kto by nie kliknął w czerwony przycisk. Ale widzowie, teraz muszę się zemścić na tym Bibim i zrobić mu kolejne pranki.